Witam, witam, drogie bliźnięta. No i mamy listopad. Wszystkich świętych. Życzę Wam wspaniałych dni, a zadusznych. No i oczywiście Halloween. Happy Halloween. Dziękuję Wam wszystkim za to, że ze mną jesteście, że mnie oglądacie, że piszecie do mnie komentarze, na które staram się zawsze odpisywać. I za to, że w ogóle ze mną jesteście. Chyba już mówiłam, ale nie szkodzi. A pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i a zapraszam do oglądania, jeżeli jesteście nowi. I jeżeli jeszcze mnie nie zaprenumerowaliście czy subskrybowaliście, to proszę a to zrobić i mnie polubić z paluszkiem do góry. Moi drodzy, jeżeli chcecie mieć przeze mnie położone karty prywatnie, to pod każdym moim wideo są moje namiary, czyli mój e-mail i moja strona internetowa. W pierwszym rzędzie trzeba wejść na moją stronę i zapłacić, tak żebym Was mogła nanieść na listę oczekujących, a ja w przeciągu a, trzech do siedmiu dni się do Was odezwę i powiem, co dalej. A, no i to by było tyle, więc zaczynamy listopad. I pierwszą Waszą kartą, moje drogie bliźnięta, jest dwójka mieczy. No, kochani, w jedną albo w drugą stronę. Zaufajcie w tym wypadku swojej intuicji, ok? W którą stronę naprawdę chcecie pójść. Bo najwyraźniej intuicja Wam będzie tutaj dużo podpowiadać. Macie księżyc z tyłu i piękną, spokojną wodę, więc Wy musicie dokonać wyboru, ok? To może się tyczyć pracy albo jakiejś sytuacji, która zaistniała w Waszym życiu, a w każdym bądź razie macie dwie opcje, w którą stronę pójść. Mogą to być też i sprawy urzędowe, tak jak powiedziałam, albo związane z pracą, albo sytuacja, jaka zaistniała w Waszym otoczeniu, czy nawet w domu. Drugą kartą jest dwójka, same dwójki, dwójka mieczy i dwójka kijów, ale odwrotnie. No, przestaliście po prostu emocjonalnie istnieć w tym wypadku. Widać, że jesteście tutaj emocjonalnie zablokowani, kochani, bo jest odwrotnie. Już nie wyczekujecie tego pięknego lotu, więc od, położę tą kartę prosto, bo chcę, abyście patrzyli w swoją przyszłość i żebyście ją widzieli. Jak widzicie, są tutaj dwa kije, wy wyglądacie do przodu, wypatrujecie, jest piękne słońce i piękny ptak, orzeł. Także, kochani, zacząć po prostu nad sobą pracować. A waszym mottem, przepraszam, że wam nie powiedziałam, ale waszym mottem jest flow, czyli płynąć z prądem, jednym słowem. To, co się u was dzieje, musi mieć podstawę. Bo zapamiętajcie, jak korek wciśniecie, jest w wodzie i wciśniecie go do środka, to on na nowo wypłynie, więc pozwólcie temu płynąć. Po prostu płynąć. Nie blokujcie się. Otwórzcie się na coś lepszego i nowego, moi drodzy. Także to jest wam po prostu w tym wypadku potrzebne. Ale najwyraźniej widać, że macie jakiś aspekt w waszym życiu, w którym musicie podjąć decyzję albo w lewo, albo w prawo. A, i zaufajcie swojej intuicji. Odwiążcie tą opaskę przede wszystkim, bo macie opaskę na oczach i praktycznie nie widzicie, nie słyszycie swojej intuicji albo nie chcecie słuchać. Wolicie machać tymi mieczami, a tutaj trzeba podjąć po prostu konkretną decyzję, ok? Moje drogie bliźnięta. Z kolei Queen of Pentacles, czyli królowa pentakli, królowa monet. Wy możecie działać taką energią, ok? Czyli osoba bardzo pomocna. Jeżeli potrzebujecie jakiegoś wsparcia finansowego, czy też dobrej porady jakiejś urzędowej, to ta kobieta może wam po prostu pomóc. Po trzydziestym piątym roku życia i wzwyż. Bardzo pomocna osoba. To może być on albo ona, z tego względu, że są to rozłożenia ogólnikowe, generalne, więc nie wszystkie bliźnięta będą przechodzić to samo, moi drodzy. Także jeśli chodzi o z kolei o pracę, to może być też takim, taką pomocną dłonią dla Was. Ok? Byk, panna albo koziorożec. Po trzydziestym piątym roku życia i wzwyż. To może być wasz boss albo bossowa, um, albo ktoś, kto wam po prostu pomoże wykaraskać się z tej sytuacji emocjonalnej, w jakiej obecnie jesteście. Z kolei jeżeli szukacie partnera czy partnerki, moje drogie bliźnięta, baran po czterdziestym piątym roku życia i wzwyż, chociaż może być też i każdy wiek, to jest osoba bardzo stateczna, ale z żelazną dłonią. Może się też, to może być osoba z waszego bliskiego otoczenia, czyli mąż na przykład, wujek, dziadek, ojciec, bardzo o, o bardzo silnej osobowości, ok? Albo wy będziecie działać właśnie taką energią. W każdym bądź razie to jest piękna karta, jeżeli chodzi o założenie swojego interesu, a w połączeniu z królową to może być po prostu para, czyli jeżeli szukacie partnera albo partnerki, to może być baran albo byk, panna, koziorożec, bo są to rozłożenia ogólnikowe generalne. Z kolei jeżeli macie właśnie takiego, a nie innego partnera, to powiem Wam, że jest gotowy Was teraz wysłuchać, ok? Tylko tak jak zaznaczyłam, jest to człowiek o silnej dłoni. Także dyplomatycznie z nim trzeba, moi, moje drogie bliźnięta, ok? Dyplomatycznie. A tak jak powiedziałam, a ci, którzy są wolni, to może się właśnie nadarzyć okazja, że poznacie byk, panna, koziorożec albo barana. Czy to on, czy ona, to każdy może sobie sam zinterpretować, bo to są rozłożenia generalne, ogólnikowe. Ok? Piątka kijów. To jest karta pod spodem. Konflikt. Jesteście w konflikcie sami ze sobą. Macie jakieś naleciałości wewnętrzne, które wam po prostu przeszkadzają w tym, żeby zacząć tą komunikację ze swoim bossem w pracy, mężem, wujkiem, dziadkiem, ojcem, ktokolwiek by to nie był.
To może być wasz po prostu tylko konflikt wewnętrzny, bo nie wiecie, od czego zacząć, a tutaj jest wam potrzebny właśnie ten flow, czyli taka gładkość płynięcia. Zdecydujcie się, przemyślcie to i im szybciej zaczniecie tą rozmowę, tym lepiej dla was. Ok? trzynaście, no proszę, tym bardziej tutaj jest też związek. Numer trzynaście odegra tutaj bardzo ważną rolę w waszym życiu w listopadzie. Listopad albo grudzień, bo tu mamy a, cesarza. Cesarz jest kartą dużych arkan, więc to może się przeciągnąć nawet do grudnia. Także zwróćcie uwagę, możecie dostać jakąś wiadomość trzynastego albo o trzynastej godzinie zaistnieje coś. Dostaniecie trzynastego jakieś zaproszenie albo list urzędowy. W każdym bądź razie trzynastka odegra bardzo ważną rolę. Związek. Twoją najważniejszą relacją jest związek ze sobą samym i z Bogiem, a wszystkie inne wyrastają właśnie z Niego. Chcąc przyciągnąć, uzdrowić lub zrównoważyć jakąś relację, zaciśnij, zacieśnij związek ze swym kochanym Stwórcą. Gdy poczujesz się bezpieczny i kochany, twoje pozostałe związki rozkwitną. Tak jest, rozmawiać z Bogiem i z aniołkami, jeżeli chcecie, aby dodać wam odwagi, bo ta rozmowa musi się u was po prostu odbić. To może się tyczyć zarówno małżeństwa, może się tyczyć jakiegoś związku w rodzinie, w pracy. Także pomódlcie się, zapytajcie swoich aniołków, a dostaniecie odpowiedź. Także trzynaście numer i dwadzieścia jeden. Co by było, gdyby wszystko zawsze działało na moją korzyść? Dokładnie, zadawać sobie takie pytanie. A jeśli kiedykolwiek zdarzyło ci się grać w grę, co by było, gdyby? Zauważyłeś pewnie, że zwykle odniosła się do spraw przyjemnych i sprawiających radość. Nigdy nie ma sytuacji bez wyjścia, ale przyzwyczajenia większość ludzi zbyt łatwo się poddaje i wybiera marne perspektywy. Dochodzi w końcu do momentu, gdy zabrną w ślepą uliczkę. Wydaje się wówczas, że brak już możliwości dalszego wyboru. Jeśli jednak Poweźmiesz silne postanowienie, aby zawsze poszukiwać tylko szczęścia, sukcesu i pomyślności, automatycznie dostroisz się do ich wibracji, dzięki czemu na stałe zagoszczą w Twoim życiu. Proszę, to jest numer dwadzieścia jeden i trzynaście. Pięknie. Co by było, gdyby wszystko zawsze działo się na moją korzyść? No i to by było tyle, moi drodzy. Moje drogie bliźnięta, i niech Was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą Wam drogę, którą podążać. I zawsze je pytajcie i proście, a będzie Wam dane. Do widzenia.